Panie Rafale, a jakie spalacze warto wziąć pod uwagę i jak to jest z nimi? Nie wiem, ile masz lat, ale jeżeli jesteś <laughs> pełnoletni, możesz rozważyć kwestię spalaczy. Natomiast trzeba pamiętać o jednej takiej rzeczy, no, najważniejszej, tak? Wchodzimy w deficyt. Zaczynamy redukcję, wchodzimy w deficyt. I tutaj na początku redukcji, na samym deficycie plus kofeina przed treningiem, kofeina przed kardio, tak? Spalimy ten pierwszy tłuszcz. A mamy w rękawie jeszcze narzędzia, nie używamy ich. Trzymamy te narzędzia jako karty, jako asy w rękawie. Więc na początku redukcji jedziemy na deficycie i spalamy pierwszy tłuszcz, w cudzysłowie pierwszy tłuszcz, wiecie, o co chodzi. Spalamy deficytem, nie? Potem, jak już troszkę tego tłuszczu zleciało, bo to na początku naprawdę samym deficytem lecisz, dietą, nic się nie dzieje. Jeszcze tak naprawdę na początku redukcji masz, powiedzmy, chodzisz najedzony, masz tą energię, w ogóle na treningu się progresuje najlepiej właśnie na początku redukcji. Najlepiej. Ludzie się dziwią, a to właśnie tak jest. Na początku redukcji są progresy, bo już na koniec masy to żyłujesz, bo jesteś przejedzony, zmęczony, insulina wysoko, cukier wysoko, spać się chce. Więc jest ciężko przełamywać stagnację w końcówce masy, ale wchodzisz na redukcję, wchodzi nowy duch w ciebie, wchodzisz odświeżony i nagle łamiesz sztangi, nie? Więc na początku z samym deficytem zjeżdżamy pierwszy tłuszcz. Potem, załóżmy od połowy redukcji, możemy wyciągnąć jakąś kartę z rękawa. Tych kart jest kilka, ale możemy zagrać spalaczem, tak? I tutaj teraz pytanie, odpowiadam na pytanie, jakie spalacze? No, warto skupić się na tym, że kofeina to jest pierwszy taki spalacz. Wiecie, spalacze to w cudzysłowie, to spalacze to nie chodzi, że one, jakby to powiedzieć, że masz deficyt i obok deficytu jest spalacz. Nie. Spalacz wrzucamy do worka z napisem deficyt, czyli ty jak już masz ten deficyt, to wrzucasz do tego worka spalacz, który pogłębia deficyt. Rozumiesz? W związku z czym, jeżeli nie będziesz na deficycie, a wrzucisz spalacz, to nic nie da. Nie? Więc musisz trzymać ten deficyt, pierwszy tłuszcz przegonić deficytem i do worka z napisem deficyt dorzucam spalacz, żeby pogłębić deficyt. I teraz co można dorzucić? No oczywiście kofeinę, guaranę. Można dorzucić L-tyrozynę.